Witam was bardzo serdecznie, widzowie, ja jestem Oligra, dzisiaj jesteśmy na openingu. Nie będziemy oczywiście, nie wiem, czy będę marnował to wszystko.
Nie będziemy oczywiście, nie wiem,
Jest ze mną dzisiaj Uzuri.
Siemka.
I dobra, i nagrywamy już tutaj, otwieram, aktywuję sobie moje boosty i tutaj będziemy sobie otwierać skrzyneczki łatwo, a U S w ogóle.
W ogóle.
Przypominam, że w poniedziałek są na trzy bilionowego peta, czyli na Wolfa są Epic, to jest jakby co, i na niego jest giveaway. Dobra, oczywiście nam nic nie wypadnie, znając życie. No i fajnie, fajnie.
No i
Ej, weź, bo słychać mnie, jakby Uzuri u ciebie.
Wiem też. A teraz słychać? Okej.
Dobra, epiki. Epiki.
Dalej cię było słychać?
Poczekaj. Nie, nie.
Czekaj. A teraz powiedz.
No mówię.
No, no.
A, słychać. O, jest pierwszy lód.
Dobra, to...
Legenda. O, jest coś, widzowie. Legenda. O, jest coś, widzowie. Legenda. Kurczę. No, już trzy legendki. Kolejne. Legendka. No. Kolejne. Legendka. Kurczę, już dużo legend. Co nie, Uzuri?
No.
O kurczę, blaszka, Rainbow Bat.
Epic. Epic. Pu, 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 pu. Pu, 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 puk. Puk, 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 puk. Puk, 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 puk. Będę wam wstawiał najlepsze momenty, będę pauzował i wstawiał te takie fajne dropy. Topa! O, jest coś, widzowie. O, golden legendarka. O, jest rainbowka. Epic. O, widzicie rainbow epic. Najsik. Yy, jeszcze na odcinku będzie... Dobra, widzowie. Jeszcze ten. Będę odbierał Dark Matter. Blue Retagony. piętnaście bilionów. No jedenaście. Jest coś. Legendary. O, jest coś, widzowie. Rainbow legendarka. Kurczę blaszka.
O!
O, jest coś, widzowie. O, kolejna Rainbow legendarka. Co jest?
No
O, Golden Epic. O, jest coś, widzowie.
tak, ale to o,
Je legendarka. O, jest Golden Epic. O, dobra, akurat zapauzowałem, gdy mamy tutaj już całe E Q. No i my tutaj robimy... Ej, weź Daniel, bo jakby tutaj Uzuri yy, tutaj słychać yy, moj, mnie.
Słychać. A to,
Dobra, otwieramy sobie...
to nie wiem, dalej słyszę siebie, bo ja, ja mam wszystko dobrze.
Dobra, otwieramy... Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, uwaga, pet ready. Usuńmy sobie jednego tego bata. Yy, I climb. I mamy dwanaście bilionów. Pet. Dark Matter Blue Red Agony. Zobaczmy na tą skrzynkę, jak się tutaj schodzi. Patrzcie, widzowie, tak schodzi. Dobra, jest git. Jakiś Filip. Dobra. Yy, ten teraz chyba kończymy. Jeszcze sobie dam. Dobra, to po prostu się wycisz, Uzuri.
Dobra.
Dobra, dam sobie tego Reapera.
Cyk na Dark Matter. O, jest za jedenaście minut odbieram Dark Matter Epica. Więc będzie miał pewnie z dziewięć mili- bilionów. I ja się z wami, widzowie, żegnam. Było miło. Pa, pa!